To chodźcie. Dobra, to rozpoczynamy w takim razie. 3, 2, 1. Ej, ludziska, szybko, wrzucajcie historyjki.
Czekam.
Fafik kupił browarka? O, dawaj. Rzeka płynie pod front?
Dobrze, że tego czasu troszkę nie
O Jezu, ej, to będzie ciężkie. Pod front?
Ty umiesz
Ale jak pod front? Że pod prąd? Pod front.
Aha, to
Czy front, że co, że tam będą żołnierze? To nie wygląda jak żołnierze chyba, nie? Czekaj, jeszcze narysuję broń. O, to <laughs> wygląda trochę źle. Za siedmioma górami, za siedmioma lasami było siedem sane. O mój Boże, serio? Nie wiem, tu też jakąś górę, kurde, narysuję. O Jezu, nie? Tu jest drzewko. <laughs> Nie ma szans, że ktoś to odgadnie. O nie, to wygląda jak gwiazda, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Wstydzę się, po prostu się wstydzę tego, co widzicie tutaj. Globalne ocieplenie.
Ale mam.
Chyba was pogięło. Przecież jak ja to narysuję, to oni się nie skapną. Ale wiecie, że to źle wyjdzie. Oni się nie skapną. 40 stopni. Co mogę... O, może wieżę Eiffla. Dobra, cholera. Dam im wskazówkę. Francja. Polecam się na przyszłość, jak ktoś chce ode mnie kupić rysunek, nie? Jesteście gotowi?
Chyba nie.
Nigdy.
Aha.
Migrant Boże.
O nos.
Pani Sunny myje ubrania ręcznie, bo popsuła pralkę.
A skąd wiedziałeś, że to o mnie los?
Wow.
Globalne ocieplenie.
Aha, to to. Ja się zastanawiałam, o co chodzi.
Gorąco na szczycie. Jakiś gościu walczy na przecenę.
Aha, to to jest.
A, bo ktoś salt przeczytał.
Bójka w lumpeksie. Farmer kupił wiatrak. Old MacDonald had a farm.
Aha.
Okej, dobra, i to się zaczęło.
Aha.
Okej.
Kaczki idą do maca.
Ej, czemu dzieci w ogóle narysowały skoro kaczki? Aha.
No i Właśnie, kurde, ten, nie wiedziałem.
Do McDonalda.
Okej.
Atak rudych na chałupę.
Ej, jak ja to miałam narysować, wredna?
Chyba nic nie
Dobre, dobre.
Emigrant łowi ryby.
O kurde.
Polska górą.
Sebix idzie na mecz.
O Boże, jakie ma włosy pod pachami tej. Ludziska, pozdrawiamy YouTube'a. Prawdopodobnie będzie skrót z tego.
Hej, YouTube!
Pozdrawiam siebie oglądającego to na YouTubie. Pozdrawiam Schwarzfisch siebie. Sam jesteś skocznia. Jaki namiot? To jest lakier do paznokci.
Kurwa!
Co? Co?
No chyba ten zwykły.
O.
Nie, tak.
Est?
Tak.
OMG.
Koniec. Nie, nie kolorował nawet.
To już sztuka.
Z lakieru wyszła musztarda. O Jezu. Pff. Tego nie pamiętam w ogóle.
No bo się musiało mocno zmienić chyba.
Aha.
Tratwa jest rozproszona.
Okej.
Ty, dobre. Ty.
Ja pierdolę, to myszy jakieś czy króliki.
Króliczki przeszło.
Jak?
O, teraz już poznaję.
Teraz też poznaję, no.
O, ty, Sany, to ja od ciebie miałem.
Wow.
Okej, to zamieni z Naruto w jakąś sztukę abstrakcyjną.
Sune, nie dziwię się, że nie poznawałaś.
Albo Wave'a, co tam Wave'a narysował. Aha, już chyba coś ogarniam. To są strażacy, tak? Czy podpalacze?
Nie, oni szykają.
Aha, szykają.
Ja nie kojarzę jeszcze.
Ja też nie.
Co?
Okej, trochę już bardziej, już chyba wiem skąd to. O, teraz już wiem, o co chodzi.
A ja nie ciuciu.
Ale tutaj już kurczę idzie dobrze, nie?
Teraz emigrant, kurde, tak. No ja miałem chyba twoje
A potem ja miałam twoje.
A dzieci co żygali?
To miało być...
<laughs> Już dawno se poszli.
Nawet przy działce już dawno.
Wyginęli.
Włosy, głowy. Ja też nie.
A ja
Aha.
Nie, już kojarzę, już kojarzę.
No.
Kojarzę. Ja szybko
Ja wciąż nie.
Do mnie doszło jako ten, jako...
Aha, ja tutaj nie miałam czasu.
Do mnie doszło jako
O, już wiem co. Już wiem co.
A myślałem, Mojżesz będzie coś w ten deser.
Ja pamiętam już tylko kijek i dwie chmurki.
O, to już bardziej znajome. No, już tego.
Co tam się stało?
To ja od ciebie chyba miałem.
Tak, chyba tak.
Tak.
Ale kurde, my przynajmniej się trzymamy tego, co było.
A jak?
No już nie.
Już nie, już.
Z Jasia i czarodziejskiej fasolki.
Weź zaufaj komuś.
Emigrant to koniec.
Tutaj chyba mniej osobie możesz zaufać niż w Among Usie.
O Boże. Boże, i wiecie co? Boże.
Ale jakby okulary zostały, no nie? Że takie blade oczy, ale reszta czerwona.
Czarno-biała.
Nerazim odpalił.
Ej, wyłączcie go, kurczę, bo się zepsuł.
Nerazim pierwszy.
Zresetujcie, bo biedny tam się udusi.
Nerazim pierwszy.
A few moments later.
Aha, to ja już wiem, to ja już wiem.
Ja już wiem, co to było.
A ja nie.
Nie, u mnie to
Czy to jest ta kupa na końcu?
Boże. Co?
Nie śmierci.
Czekaj, to chyba emigranta właśnie miałem.
To się zamieniło w kupę.
Tak.
No.
No, to już pamiętam.
Kiedy? No.
Kiedy to się zmieni?
Ale kiedy to się brązowe stanie?
Ja musiałem,
Kto na to wpadł?
Ja musiałem gdzieś na końcu to dostać.
No okej.
Dobra, już wiemy, gdzie się zmieniło.
O, teraz kupa.
Ja po truskawie dostałem.
Pierdolę.
Ale ja się zastanawiałem, o co chodzi z tym czarnym czymś w środku.
A, ja już myślałem, że to, ja myślałem, że tak, ja myślałem, że to emigrant.
To...
Czyli ktoś, kto był po mnie, to miał problem, rozumiem.
Ja? No właśnie, ja już tutaj
A nie, mnie nie było, bo mi nie załapało chyba. Nie, mi nie załapało, bo nie zdążyłam.
Nie dobrze udało.
No, a nie załapało.
O, ja już wiem.
Fajna flaga.
Już wiem.
Okej. Ale patrzcie, żółty wrócił jakimś cudem.
Ale na włosach. Emigrant, twoja flaga była.
No, ja
O, zakurzone spaghetti.
O Boże.
A uśmiechnęła się na koniec.
Nie, to już wraca, już poszła.
Wygrała ze spaghetti.
Skończyło się dobrze.
Ja wypierdolę.